Midgardianie, drugi odcinek Lokiego wjechał jak skuter wodny w wodę. A jak wam się podobało? W tym odcinku Loki dwa ujawniony, Loki Alternatywy cztery, skutery wodne, średniowieczne namioty i o mojej strasznej wtopie z poprzedniego odcinka. Zapraszam na Loki Talkie.
Wherever you go, it's just death, destruction, the literal ends of worlds. I know.
Jak się podobało, Herosolanie? Loki dowozi jak jetski? Bez przeciągania bije w spoiler alertowego gonga. Spoiler alert. Witamy w Marvel Cinematic e, Multiverse? Czy jeszcze nie? Co właściwie się właśnie wydarzyło? Wiemy, że Lady Loki wysłała urządzenia T V A do różnych miejsc, prawdopodobnie w okolice jakichś wszechmocnych postaci, po to, aby narobić Nexus Eventów i stworzyć Multiverse? Bo jak się zrobi takie zamieszanie, to nie wszystkich, zakładam, villainów zdołają wyłapać. Jak mówiła <clears throat> pani Minutka, niektórych z tych odgałęzień zostaną nowymi timeline'ami i tak powstanie czoka Multiverse? Dobrze skumałem, Herosolanie? A może plan Lady Loki jest zupełnie inny i nie wykminimy go, dopóki nie poznamy jej motywacji? Może cała ta akcja z multiversami to tylko odwrócenie uwagi i teraz mamy puste T V A i Lady Loki tam wpada pomyszkować. Nie no, raczej konkretnie narozrabiać. Wiemy, że ma już info na temat tego, gdzie się podziewają właśnie mityczni jaszczuroludzie. Ale jak sama przyznała, nie ma zamiaru rządzić T V A. Więc czyżby była siewcą chaosu? Jest tak zła, że chce doprowadzić do zniszczenia uniwersum? A może to, co mówi pani Minutka, czyli że jak się te kreski nachodzą, to będą wojny czasowe, to jakaś bójda, w którą Lady Loki nie wierzy. A może jest jeszcze inaczej? Lady Loki wie, jak zrobić, żeby się wojna czasowa czy też szaleństwo multiwersów nie wydarzyło, a multiversum nadal istniało. No i jeszcze jedna teoria. Być może podobnie jak w pierwszym odcinku została opisana relacja między Loki i Avengersami, że niby Loki to jest po to, żeby Avengersi mogli stawić czoła czymś większemu. Tak tutaj ten wariant Lokiego ma się stać czymś więcej w obliczu Lady Loki? Hmm. Jednak nie wydaje mi się ona zła, a to, co powiedział Loki, że on nie wierzy, że są ludzie źli, może mieć sens w tym serialu. Do tego ten odcinek zaczyna się piosenką Holding Out for a Hero Bonnie Tyler, znaną szerzej jako I Need a Hero. Pozdrawiam wszystkich fanów serialu Niebezpieczne Ujęcia. I zdaje się, że bohaterem z tej piosenki jest Lady Loki, a T V A zdają się być kitowcami, mrocznymi Starship Trooperami. Co wy na to? Jak obstawiacie? T V A? Dobre czy złe? Lady Loki? Dobra czy zła?
A co z Lokim? Tu też jest niezłe obstawianko, czy Loki jak gada z Lady Loki mówi prawdę, czy podobnie jak w scenie z namiotu próba omamiania wielkimi słowami i metaforkami. A może rzeczywiście w tej scenie próbuje zrobić w konia Mobiusa i przeciągnąć do momentu, aż będzie za późno, aby zresetować timeline. I co się stanie teraz? Czy Loki dołączył do Lady Loki? Czy może jednak wjechał do tunelu niczym jetski, aby być podwójnym agentem T V A? A może jest w takiej sytuacji jak my, czyli jeszcze nie wie. Być może Loki dopiero zdecyduje, po której jest stronie. Jak widzieliśmy w trailerach podczas jakiejś apokalipsy, być może to apokalipsa Tytana, Loki ma gadkę z Lady Loki. Może wtedy pozna jej motywację, może nawet jej plan. Może nawet dostaniemy to w kolejnym odcinku. Tak czuję raczej. Ja wiem, że to troszkę krótko, aby pytać, no ale jak, polubili się Lady Loki już? Jak wasza ocena pracy Sofii Di Martino? A co jeśli to nie jest Lady Loki, tylko jakaś inna kobieta? Może kobieta, która miała jakąś relację z Lokim, naśladowniczka. W każdym razie niespecjalnie chciała używać tego imienia, co nie? Dosyć istotnym, a na pewno ciekawym momentem z tego odcinka było przeglądanie alternatywnych wersji Lokiego. Wiemy, że Loki, <clears throat> to znaczy nasz Loki, już nie żyje. Nasz nowy serialowy Loki to L jedenaście trzydzieści. Loki, który uciekł z Tesseractem podczas wydarzeń Avengers Endgame. Mamy więc kilka nowych, ciekawych wariantów Lokiego. L sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa Loki Smurf. Prawdopodobnie Loki w swojej postaci lodowego giganta, bo kiedy wejdzie w kontakt ze swoimi ziomkami lub reliktami lodowych gigantów, takimi jak skrzynia starożytnych zim, Loki tymczasowo powraca do swojej pierwotnej postaci z niebieską skórą i czerwonymi oczami. L dwanaście czterdzieści siedem Loki w koszulce kolarskiej, hmm, Tour de France Loki. L sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa Hulk Loki, a może to jakiś troll? Ma trochę dziwne owłosienie. L osiemdziesiąt dziewięć czternaście Mandaryn Loki. Tutaj nie mam pojęcia, nie wiem co to mu z głowy wystaje, trochę takie tureckie vibe. L siedemdziesiąt osiem zero trzy Viking Loki, być może to ten nordycki, historyczny, mitologiczny Loki, którego znamy z naszej rzeczywistości. Wariant Hulkowy i Wikingowy to warianty Lokiego, które mamy namierzone w komiksie Jasona Aarona i Russella Dautermana w The Mighty Thor z dwa tysiące szesnastego, numer trzeci, gdzie pojawiają się również Lady Loki, Kid Loki i klasyczna wersja Lokiego. A może wy wytropiliście Lokiego kolarza albo Lokiego mandaryna gdzieś w komiksach? Czy macie jakieś teorie na ten temat? I mamy easter egga. W plikach dotyczących Ragnaroku mamy oficjalną nazwę Revengers, czyli nazwę grupy utworzonej przez Thora, Hulka, Valkyrię i oczywiście Lokiego. Fajne czasy. Myślicie, że zemsterzy jeszcze powrócą?
I ciekawostka, The Revengers of Earth sześćset sześćdziesiąt pięć to parodia Avengersów z komediowej serii komiksów Not Brand A C H H opublikowanej w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jak wam przypadła do gustu teoria sałatkowa? Ja na początku jej nie skumałem. Na szczęście osoba, z którą oglądałem, wytłumaczyła mi to w ten sposób. To, że jeśli wrzucisz za dużo pieprzu i soli do zupy, to nie ma znaczenia, jeśli potem ktoś ci do niej wleje Hope Coli i takiej już nie zjesz. Wtedy skumałem, dlaczego to, co robi Lady Loki, nie jest wykrywane tuż przed każdą apokalipsą. Za chwilkę niezły smaczek, ale nadszedł czas. Należą się przeprosiny z mojej strony. Poszła fopa. Dziękuję demigodzie Silvermorny za upomnienie. W poprzednim odcinku wypowiadałem się o pani Minutce, jakby była facetem. Mój błąd. Oczywiście jest to pani Minutka, a jej głos to Tara Strong, aktorka dubbingowa najbardziej znana w naszym gronie z roli Harley Quinn w kreskówkach i grach. Ale nie tylko. Tara Strong to też Bubbles z Powerpuff Girls, to ta blondyna jakby co. A przede wszystkim Raven z Teen Titans i Teen Titans Go. A, i jakby co, jak Family Guy'owa Meg Griffin zaczyna śpiewać, to wtedy również wchodzi Tara Strong. A teraz niezły smaczek, muszę wam powiedzieć. Przy okazji Falcona i Winter Soldiera Marvel uruchomił fikcyjną stronę Explore Madripoor. Tym razem mamy podobnie. W sieci pojawiła się strona supermarketu przyszłości pod adresem roxcart kropka com. Póki co mamy tam tylko logo. Ciekawe, jakie sprzęty z przyszłości wymyślą właśnie kreatywni Marvela, żeby nas rozbawić. A kto wie, może nawet zainspirować. Co oznaczają daty i miejsca? Czy aby na pewno są to miejsca, obok których mieliby się pojawić jacyś wilani? Mamy Ego, a co z resztą? Kogo chcemy z Sakaar? Grandmastera? Może wtedy był tam Beta Ray Bill? Zrobiło się ciekawie, Herosolanie? Co myślicie o pozostałych datach i miejscówkach? A teraz zaraz powiem żart. Poczekaj chwilkę. Midgardianie Herosołu, Herosolanie Midgardu. Zapraszam do subskrybowania. Pamiętaj, że możesz zrobić suba na kilka sposobów. Zduplikować się i zasubować, albo zrobić hologram. Nie, to tak się nie da. Hologram nie zasubuje. To zostajemy przy wersji ze zduplikowaniem molekularnym. Tak, tak, wiem wszystko, o co chodzi, bo jestem profesorem łyżką teraz. Pamiętaj, żeby zostawić komentarz taktyczny na dzisiaj, dający znać, że dotarłeś do tego momentu, to będzie kurdzibąk. Pozdro środowianie. Ha! Bo Loki leci w środy, Midgard, Śródziemie. Bang! To były żarty jakby co. Sprawdź sobie ten film o Red Guardianie. Warto. I ten o Invincible. Pozdro środowianie.